Hej, witam w kolejnym odcinku podcastowym. Dzisiaj wyglądam dosyć niewyjściowo, natomiast wiąże się to z tematem odcinka, ponieważ chciałabym trochę z wami porozmawiać o tym, jak makijaż i cały mój imidż wpływał na moje życie i na to, jak odbierałam ludzi wokół siebie, także jak oni mnie odbierali i ogólnie trochę na temat wyglądu kobiet. Mam ze sobą kawę i wyglądam tak nie bez powodu. Byłam wczoraj na koncercie Tate McRae. Nie wiem, kiedy wam to wrzucę, więc prawdopodobnie byłam na tym <laughs> koncercie już miesiąc temu, jak to słuchacie. Ale wróciłam dzisiaj dopiero o piątej do domu. Przespałam kilka godzin i musiałam wstać, więc dlatego tak wyglądam. Zacznijmy może od tego, jak zaczęła się cała moja przygoda z makijażem i ogólnie kiedy był ten moment w moim życiu, gdy stwierdziłam, że moja twarz bez niego jest dziwna. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale no, mam wrażenie, że ogólnie dużo kobiet tak ma i ja też tak miałam przez bardzo długi czas, gdzie wydawało mi się, że moja twarz bez żadnych jakichś poprawek właśnie makijażowych jest trochę niekompletna. W sensie nie jest to twarz, którą wypada w ogóle pokazywać ludziom. I w momencie, gdy ja, słuchajcie, miałam jedenaście dwanaście lat, zaczęły się moje problemy skórne i jakby to jest coś, co trochę podyktowało całe moje życie. Znaczy wiecie, gdy jesteście tak młodzi i jesteście tak naprawdę też jedną z jedynych osób wokół, która ma te problemy, bo u mnie one zaczęły się bardzo szybko i to bardzo wpłynęło na moją samoocenę. Ja absolutnie nienawidziłam wychodzić z domu, gdy nie czułam, że zakryłam wszystko, co powinnam. No i też wiecie, jakie są dzieci. <laughs> Wiecie, jakie są dzieci. Ja e, byłam trochę wyśmiewana przez to. To znaczy ludzie nadawali mi jakieś e, dziwne niki, nazwy. To był też taki burzliwy okres w moim życiu trochę, w sensie kłóciłam się z wieloma osobami wokół siebie. Byłam w takiej pewnej grupce znajomych i potem, gdy się pokłóciłam z tą grupką znajomych, to wiecie, zrobiła się drama na pół miasta. Ja jestem z mojego miasta, więc tutaj takie dramy, że tak <laughs> powiem, no są duże. W sensie w momencie, gdy znajdziecie się w jakiejś grupie wiekowej w takim małym mieście i będzie coś nie tak, no to ta kłótnia jakby się rozniesie już po całym mieście. Wszyscy wiedzą, że wy pokłóciliście się z tymi osobami, że te osoby mówią to o was i tak dalej. Więc jakby mnie to mocno uderzyło i podczas tej kłótni, gdzie wiecie, bywały różne wyzwiska, to ten mój wygląd był jakby jednym z jakichś większych zarzutów. I to jest coś, co jakby zawsze było dla mnie dziwne. W sensie my jako społeczeństwo trochę uznaliśmy, że drugi człowiek ma obowiązek wyglądać dobrze, ma obowiązek być ładnym i zaczęliśmy też nadawać trochę wartość tym osobom przez to na przykład, że są ładne. I ja nie chcę zabrzmieć teraz wrednie. Absolutnie nie. Uważam, że każdy człowiek wnosi coś do świata, że każdy ma jakąś swoją wartość, no ale to też widać bardzo po social mediach, w sensie wiecie, w momencie, gdy na TikToku pojawi się jakaś ładna dziewczyna, która załóżmy jest ponadprzeciętnie ładna, że wygląda po prostu niesamowicie, no to ona potrafi się wybić w tydzień tylko dlatego, że wygląda jak wygląda. I paradoks też jest taki, że Takie dziewczyny mogą na przykład wstawiać tylko lip-synci, w sensie tylko TikToki, gdzie wyglądają ładnie, a mimo to zbiorą jakąś taką grupę fanów i ci fanowie zaczną postrzegać tą osobę jako na przykład dobrą osobę, wartościową, bo mimo tego, że jakby ta osoba nic nie pokaże, w sensie nie udowodni, że załóżmy ma te cechy, po prostu będzie nagrywać TikToki, gdy ładnie wygląda. My jako ludzie przypisujemy tym ładnym osobom, bo to nie tylko dziewczyny, chłopaki też, przypisujemy tym ładnym osobom pozytywne cechy tylko przez to, że są ładne. Znaczy, no wiecie, tak wygląda świat. Ja y, nie mam w sobie jakichś takich chęci, żeby próbować teraz go zmieniać, absolutnie nie. Tylko przytaczam jakieś pewne fakty, pewne prawdy, których się nauczyłam w życiu. Wracając do mojej historii makijażowej, no w momencie, gdy zaczęły się te moje problemy skórne, ja zaczęłam używać makijażu. Na początku, wiecie, to był tylko korektor, żeby zakryć te zmiany. Potem wleciał jakiś tam tusz do rzęs, e, poszłam też na moją wtedy pierwszą regulację brwi, pamiętam, zaczęłam malować te brwi. Przyjaźniłam się wtedy z taką dziewczyną i ona trochę wcześniej zaczęła się malować niż ja, więc pamiętam, że dała mi bardzo dużo kosmetyków jakichś takich swoich, których ona nie używała i ja po prostu, wiecie, wtedy wpadłam w ten taki wir, że chciałam się ciągle malować. Te makijaże były oczywiście beznadziejne, natomiast ja, pomimo tego, że no właśnie te makijaże nie były dobre, ja i tak czułam, że muszę je, je robić. Ja wtedy przestałam w ogóle wychodzić z domu bez makijażu. Dla mnie pokazanie bez makijażu wtedy to byłaby jakby wielka osobista tragedia. Naprawdę ogromna tragedia. W momencie, gdy miałam tam już, nie wiem, czternaście piętnaście lat, a to była ósma klasa i początek pierwszej, no to zaczęłam malować się mocniej. Ja, gdy miałam to czternaście lat i siedzieliśmy jeszcze trochę w domu przez COVID, to pamiętam, yy, nauczyłam się wtedy też <laughs> doklejać sztuczne rzęsy i w ogóle robić taki mocniejszy makijaż. I no powiem wam tak, makijaż wtedy był przeze mnie odbierany jako po prostu obowiązek, w sensie ja musiałam się malować, to nie było coś, co ja wybierałam dlatego, że na przykład lubiłam się malować. I bardzo jeszcze długi czas był takim moim wewnętrznym obowiązkiem. Ja wychodziłam z domu bez makijażu tylko w momentach jakichś takich naprawdę dużych kryzysów psychicznych, gdy po prostu nie miałam siły się malować. I na pewno też nie wstawiałam nic bez makijażu. W sensie zero. Nic. Wszystko się zmieniło, gdy ja weszłam pierwszy raz na Izotek i zaczęłam mieć pierwszy raz w moim takim już trochę doroślejszym życiu ładną cerę. Wtedy zaczęłam zauważać, że mogę wychodzić bez tego makijażu. No ale wiecie, no to nie było rozwiązanie. W sensie każdy z ładną cerą może wyjść bez makijażu, bez korektora na twarzy i jakby to nie jest problem. Problem pojawia się wtedy, gdy jednak potem znowu zaczęłam mieć nawrót trądziku i znowu poczułam, że po prostu muszę się malować. Że muszę. Najgorsze trochę, gdy macie trądzik, jest to takie poczucie niesprawiedliwości, w sensie, wiecie, wszyscy dorastamy i e, załóżmy każdy nastolatek przechodzi przez jakąś tam okres dojrzewania, ale no na przykład niektóre osoby całe życie mają ładną cerę i będą za- całe życie miały ładną cerę, bez względu na to, co będą z nią robić, ta cera zawsze będzie ładna i nigdy będą miały większych problemów z nią. I ja, gdy byłam trochę młodsza, byłam taka strasznie wkurzona na świat i czułam taką ogromną właśnie niesprawiedliwość, że ja muszę, wiecie, latać po dermatologach, robić jakieś tam badania, brać te takie mocne tabletki, Nakładać jakieś milion skincare, wiecie, chodziłam do Rossmanna i jakby każda nowa rzecz, którą kupiłam, miała być dla mnie jakimś life-changing po prostu experience, że ja to kupię i nagle będę mieć ładną cerę, a niektóre osoby w życiu nie musiały się takimi rzeczami przejmować i gdy ja byłam młodsza, to ja naprawdę byłam strasznie wkurzona na świat, że tak jest, że ja muszę się starać, że jakby pomimo moich starań to i tak nie wychodzi i tak ciągle są jakieś problemy, a niektóre osoby w ogóle nie mają tych problemów i mogą żyć w spokoju ze swoją cerą, nie? Więc no dopiero z dorastaniem ja trochę porzuciłam taką tą złość na świat dookoła siebie i złość na osoby dookoła mnie, które nie musiały się martwić takimi rzeczami. No ale na pewno było bardzo ciężkie dla mnie, żeby w ogóle dojrzeć do tego. Powiem wam szczerze, że ja taki spokój ze swoim wyglądem osiągnęłam chyba dopiero jak miałam siedemnaście osiemnaście lat. To to jest trochę głupie, że to było tak późno, ale wydaje mi się, że po prostu to był też trochę moment, w którym ja zaczęłam bardziej doceniać swój charakter i swoją osobowość ponad swój wygląd, bo wygląd grał dla mnie też bardzo dużą rolę przez to, że gdy ja zaczęłam trochę bardziej działać w internecie i załóżmy zaczęłam poznawać <laughs> trochę więcej mężczyzn, to ten wygląd stał się dla mnie ważny, bo no wiadomo jakby na co patrzą mężczyźni dookoła was w większości, no wiadomo, że na to jak wyglądacie. I gdy ja zaczęłam dostawać jakby więcej komplementów niż wcześniej, no bo też trochę wyładniałam, dorosłam trochę do swojej twarzy też mam wrażenie i właśnie nauczyłam się lepiej malować przede wszystkim. No dla mnie to był big deal, że jakby ludzie dookoła mnie zaczynają mnie bardziej dostrzegać, że mogę się komuś podobać. Um, I zaczęłam bardzo swoją wartość opierać na tym wyglądzie. To był też moment, gdy ja bardzo nie lubiłam swojego charakteru, w sensie siebie. I teraz mi się to wydaje absurdalne, bo aktualnie bardzo lubię <laughs> siebie, nawet może czasem aż za bardzo. No ale miałam taki moment w życiu, gdzie naprawdę siebie nie lubiłam i miałam wrażenie, że wszystko, co robię, jest złe i po prostu bardzo chciałam być kimś, kimś innym. Dlatego wtedy też zaczęłam bardzo tą swoją wartość opierać na wyglądzie. No a w momencie, gdy zaczęłam trochę bardziej lubić siebie, zaczęłam interesować się wieloma rzeczami, bo gdy wyszłam z jakiegoś tam większego kryzysu psychicznego, który przechodziłam w życiu, to miałam też więcej siły w ogóle, żeby próbować coś też zmienić w sobie, wiecie, jakieś wyciszyć może nie za fajne zachowania, które wcześniej miałam. I wtedy trochę doszłam do takiego spokoju ze swoim wyglądem, to znaczy nie czułam, że zawsze muszę wyglądać dobrze. I to uważam, że jest faktycznie ważna rzecz. Tym bardziej, gdy jesteście kobietami, bo od nas jednak się trochę wymaga, żebyśmy zawsze wyglądały dobrze. Wiecie, większość z nas nie pracuje, że tak powiem, swoim wyglądem. Wiadomo, że modelki jakby muszą wyglądać dobrze, na przykład ze względu na to, jaką pracę wykonują, no ale większość z nas nie ma takiej pracy, co nie? I fakt, że my trochę wymagamy od ludzi dookoła siebie, żeby oni zawsze się dobrze prezentowali, żeby to było ich priorytetem, jest dla mnie bardzo dziwny.
No ale tak jak mówiłam wcześniej, no trochę z tym się nie da walczyć, nie, nie naprawicie świata, można jedynie naprawić to, jak wy wpływacie na ten świat i dlatego, gdy ja doszłam do takiego większego spokoju ze swoim wyglądem, przestałam też w ogóle oczekiwać od ludzi dookoła mnie, że muszą zawsze dobrze wyglądać. Pomimo tego, że jakby ja nigdy nie byłam typem osoby, która by na przykład napisała komuś w internecie komentarz, że o mój Boże, ale brzydko wyglądasz, albo o Boże, przytyło ci się. Bo powiem wam szczerze, ja większość swojego życia po prostu byłam zbyt zajęta sobą, żeby pisać jakiekolwiek obraźliwe komentarze ludziom. I nadal nie piszę, w sensie ja powiem wam szczerze, bardzo rzadko komentuję coś ludziom, których nie znam. A jak komentuję ludziom, którym znam, to zwykle komplementy po prostu moim koleżankom, że ładnie wyglądają, czy coś takiego. Um, a wygląd ludzi negatywnie nigdy publicznie nie komentuję. Nie chcę też, wiecie, udawać swojej świętej, wiadomo, czasem coś się napisze, ale ja to zawsze robię, że tak powiem, w prywatnych wiadomościach. Nigdy nie przyszło mi w ogóle na myśl, żeby publicznie kogoś zhejtować za to, jak wygląda. Jeżeli chodzi o zachowanie, no to czasem coś napiszę publicznie, natomiast nigdy nie robię tego w taki hejterski sposób, bo no bo nie. W sensie ja też nawet szczerze nie mam energii na takie rzeczy. Więc tak, mi trochę ten spokój, żeby wychodzić bez makijażu, żeby pokazywać się bez makijażu, tak jak na przykład teraz. Mam na sobie jakieś resztki korektora, który nałożyłam kilka godzin temu i jakby nie mam z tym problemu, właśnie dlatego, że doszłam do wniosku, że ja naprawdę wolę prezentować trochę swój umysł bardziej niż swój wygląd. Na przykład tutaj na YouTubie jakby bardzo. Na TikToku, gdy nagrywam gadane TikToki też. Jedyne takie medium, gdzie może bardziej skupiam cały content na swoim wyglądzie, to jest Instagram, no ale Instagram trochę też jednak do tego został stworzony, mam wrażenie. No i też wraz z mijającymi latami on się staje bardzo taki scentrowany na tym wyglądzie. Kiedyś jeszcze, że tak powiem, może trochę inne rzeczy też się postowało na tym Instagramie. Aktualnie to są głównie, wiecie, ładne zdjęcia was albo ładne zdjęcia czegoś dookoła was. I no jest mi z tym okej, nie? Aktualnie bym powiedziała, że jakby mam okej samoocenę, jeżeli chodzi o swój wygląd, pomimo tego, że moje problemy z cerą ciągle nawracają i naprawdę czasem jak spojrzę w lustro, to mam ochotę się załamać, naprawdę, bo to jest, wiecie, nieustanna walka y, z trądzikiem, który ciągle nawraca z różnych powodów i przychodzi taki moment w życiu, gdy człowiek naprawdę ma dość. Też wiecie, wchodzicie w social media i ciągle wam wyskakują jakieś TikToki, że o mój Boże, ten produkt zmieni wasze życie, naprawi waszą cerę. Gdzie w większości to jest bullshit, nie? W sensie trądzik zwykle wynika z problemów zdrowotnych, z hormonów na przykład, tak jak w moim przypadku. I żaden produkt tego magicznie nie naprawi w moim przypadku, więc to może być naprawdę frustrujące. Ale też trochę dojrzałam właśnie do tego, że skoro wiem, że lubię siebie, lubię swoją osobę, lubię swój charakter, swoją osobowość, to ten wygląd nie jest taki ważny tak naprawdę. Warto też mieć w głowie, że naprawdę ten wygląd przemija, w sensie teraz jestem młoda i prawdopodobnie to jest pik mojego wyglądu, w sensie ja prawdopodobnie nigdy nie będę wyglądać lepiej wraz z mijającymi latami.
I wiecie, gdy macie to w głowie, no to jednak człowiek trochę bardziej chce się skupić na tym, żeby może bardziej naprawiać swój charakter i swoje zachowania, niż to, jak się wygląda. Bo naprawdę ten wygląd przeminie, a to, co zostanie z wami, to jest właśnie to, jakimi jesteście osobami. I warto mieć to w głowie, naprawdę, że jeżeli ktoś was lubi na przykład tylko dlatego, że wyglądacie ładnie, no to to nie jest w ogóle wartościowa rzecz, nie? Tutaj sobie tak, wiecie, super miło gadamy i tak dalej, no ale nie ma co ukrywać, że jednak świat trochę zmusza nas do tego, żebyśmy się dobrze prezentowali. Czytałam kilka dni temu jakiś artykuł właśnie o Pretty Privilege i jakby no nasz wygląd niestety ma wpływ na bardzo wiele sytuacji w naszym życiu i to, jak ludzie nas traktują. Na przykład w pracy, gdzie no jednak te wartościowe relacje schodzą na trochę inny tor, w sensie nie mają takiego znaczenia, bo ważne jest dla nas jako ludzi, żeby po prostu mieć pracę jak najlepszą i żeby dobrze nas ludzie traktowali w pracy. I tam wygląd ma znaczenie i w wielu innych sytuacjach w życiu również, ale tak tutaj do was gadam może trochę idealistycznie, żeby powiedzieć, co wy trochę powinniście sądzić o sobie, nie? To, jak traktują nas ludzie dookoła nas, ma bardzo mało przełożenia na to, kim my faktycznie jesteśmy. Jeżeli wiecie trochę, o co mi chodzi. Większość sytuacji jakichś negatywnych, których doświadczamy w życiu, to te osoby, które może robią nam czasem krzywdę, robią coś złego, mówią nam niemiłe rzeczy, to jednak jest odbicie ich w większości. Oczywiście są inne sytuacje, w sensie, wiecie, ja zawsze będę za tym, żeby słuchać się konstruktywnej krytyki ludzi dookoła nas. Mi bardzo konstruktywna krytyka pomogła w wielu sytuacjach w życiu. Podam wam przykład. A <laughs> mam takiego bardzo dobrego kolegę, z którym pisałam bardzo dużo ostatnio właśnie o, o moim heartbreak. I um, to jest mój bardzo dobry kolega i ja bardzo doceniam jego obecność w moim życiu, bardzo mi pomógł w wielu sytuacjach i w tej sytuacji również przeprowadził ze mną bardzo dużo rozmów, które faktycznie dużo mi dały. I coś, co ostatnio, na co zwrócił mi uwagę, co mi napisał, dał mi w miły sposób dać do zrozumienia, że może, może powinnam przestać tyle <laughs> gadać o tym, co przeżyłam. I wiecie, w pierwszej reakcji, gdy człowiek słyszy coś takiego, ma ochotę się obrazić na drugą osobę, że w ogóle what the fuck, czemu gadasz mi takie rzeczy, ja tutaj jestem smutna, przeżywam jakąś sytuację, a ty w ogóle zabierasz mi tu jakąś możliwość przeżywania swoich emocji. Ale wiecie, przez to, że ja mam bardzo duży szacunek do tego mojego kolegi i do tego, co on mówi i wiem, że chce dla mnie zawsze jak najlepiej, no to faktycznie przemyślałam sprawę i doszłam do wniosku, że wow, w sensie on może mieć rację, nie? Że jakby ja mogę mieć prawo do swoich emocji, uczuć i do przeżywania pewnych sytuacji, ale z drugiej strony czasem trzeba powiedzieć sobie dość, nie? I dlatego ja zawsze będę doceniać konstruktywną krytykę ludzi, którzy mają dla mnie znaczenie. Ludzi, którzy nie mają dla mnie znaczenia też, ale tylko jeżeli jest to konstruktywna krytyka, tak? Trochę zeszliśmy z tematu, mam wrażenie, ale jakby Wszystko, co chcę tutaj przekazać w tej pogadance naszej, to to, żebyście skupili się na relacji po prostu ze swoim wyglądem, waszej własnej relacji i też trochę z tym, jak to koreluje z tym, jak wy postrzegacie siebie jako człowieka. Bo ten wygląd naprawdę ma drugorzędne znaczenie w waszym życiu, w waszej relacji z samym sobą. Bo uwierzcie mi, poznałam osoby, które może były mało atrakcyjne fizycznie, ale przez to, że ja czułam od nich, że one faktycznie akceptują siebie, akceptują swój wygląd, nie skupiają całego swojego życia na tym, jak wyglądają, te osoby były dla mnie o wiele bardziej fajne niż te osoby, które znam, które na przykład znam mega śliczne osoby. Naprawdę jest masa osób, które znam, którym czasem zazdroszczę wyglądu, zazdroszczę tego, że naprawdę one zawsze dobrze wyglądają, ale znam też ich charakter i no nie zawsze się to pokrywa z tym, jak ktoś wygląda. Naprawdę. Często to właśnie te najpiękniejsze osoby są najbardziej zepsute wewnętrznie i paradoksalnie zwykle te najpiękniejsze osoby mają najdziwniejszą relację z samym sobą. Bo przez to, że zwykle takie osoby, one dostają zwykle komplementy tylko wokół ich wyglądu, przez to one również zaczynają opierać swoją wartość na swoim wyglądzie i to nie jest zdrowe rozwiązanie dla nikogo, szczerze mówiąc. Nawet dla jakiejś Belli Hadid. Serio. <laughs> To w sumie wszystko, co chciałabym dzisiaj powiedzieć w tym temacie. Dajcie znać, jak wasze postrzeganie wyglądu się zmieniło yy, przez ostatnie kilka lat, jakie wy macie teraz podejście do makijażu i tego w ogóle, jak się prezentujecie publicznie. Mam nadzieję, że cokolwiek, co dzisiaj powiedziałam, ma sens, bo nagrywam to bardzo spontanicznie, bo ruszył po prostu mnie pewien post, który zobaczyłam na TikToku i stwierdziłam, że okej, chcę się wypowiedzieć też trochę w tym temacie. I co? Widzimy się w następnym.